Witam, Tomasz z Białegostoku. Przedstawiam MZ ETZ 300. Oryginał. Ściągnięta przeze mnie osobiście z Anglii. Tak jest na tabliczce i tak jest w dowodzie rejestracyjnym. 8-9 rocznik. Stan, jak widać, kolanko, wydech od samego początku istnienia tego motoru. Posiadam drugi wydech z kolankiem. Wydech nowy, robiony przez angielską firmę, między innymi dla MZ też. To jest tak jak 250, z tym, że tu jest tłok większy. Temu jest większa moc. Tu żeberko w cylindrze pęknięte, ale jest to szczelne. Nie przeszkadza. Pompa hamulcowa, kwadratowa, nie jest to okrągła, tak jak w tych okrągłych były problemy z tłoczkami, to się lało, ta nie cieknie. Widziałem gdzieś na polskich stronach internetowych, można kupić taką. Polecam, bardzo dobra. Licznik w milach, przebieg oryginalny, z tego co mi wiadomo. <laughs> Tu jest też pęknięcie żeberka, ale jest ok, nic tu się nie dzieje. Bing, gaźnik 8.4. Jest to wersja z dozownikiem oleju. Tu jest zbiornik na olej. Wlewa się olej. Nie trzeba mieszać paliwa. Olej idzie tą rurką, trafia do dozownika. Z dozownika idzie tą rurką tam pod cylinder. Zaraz pokażę. Tu powinna być linka. Ta linka idzie do manetki gazu. I wtedy przy dodawaniu gazu dozownik sam pobiera ten olej. Ja tego nie używam, mam tą linkę, podłączę z czasem. Na razie mieszam paliwo tradycyjnie, że tak powiem. Jest to motor zarejestrowany na zabytek.
Tak się prezentuje. No dobrze, odpalimy, zobaczymy, czy odpali. Na ssaniu. O. Obrotomierz nie działa, trzeba naprawić. Pierścionki słychać. Jak w każdej MZ-cie. Bociany. Zimna, może zgasnąć. Trochę daje olejem. Zgaśnie. Pozdrawiam serdecznie.